O! O kurwa, coś popsułem. Nacisnąłem nie ten przycisk. O ja pierdolę, ja zły przycisk naciskam. Ej, coś, ktoś mi poprzestawił, no pierdolę. Słuchawki, słuchawki zjebane, to zjebane. No nie mogę cię zabić. No ktoś przestawił mi, ej.
Ale co naciskasz? Q?
Ty jaki masz zasięg, kurwa!
Duży.
Lewo przód, prawo przód, tir. Dobra, do przodu. Przód, przód, przód. I lewo przód lekko. Prawo przód.
Do przodu trochę w prawo.
W dół, w dół, w lewo, w lewo, w dół celownik, w prawo celownik, jeszcze, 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 w prawo, do góry celownik, delikatnie, strzał.
Jest kurwa!
Jest kurwa! Tak jest!
Skoczyli w to! Skoczyli w strzał,
kurwa!
No, Manhattan zweryfikował. Ja jestem ciekawy naprawdę, jak na innych to pójdzie. No.
Czekaj. Nie chodzi za głośno. Jak na taką gierkę chodzi w sam raz.
Jestem zaskoczony, że tak szło nawet. No.
Krecioch zapierdala. Dzieciństwo zapierdala w to i z powrotem nic nie widzi.
Lewo przód, dobrze. I prosto, lewo, aj, o kurwa, tył, do tyłu, do tyłu, cofaj, cofaj, cofaj.
Troszkę w
Prawo w przód, dobra, do, y, pro, prosto, prosto, lewo przód, lewo przód i prosto, prawo przód, kurwa. Dobra, i pro, prawo przód, dobra, prosto, prosto trzymaj, lewo przód, lewo przód, lewo przód.
Do przodu.
Drzewo, kurwa. Dobra, pr prosto, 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 prosto. Pizda, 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 pizda.
Jeszcze wyżej celownik, troszkę.
I Lewo klawiatura.
jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Byś teraz strzelał.
I prosto.
Gdzieś nie wiem, gdzie on jest.
Y, trochę w prawo i prosto. Jeszcze
niżej celownik. O, niżej, w prawo celownik, w prawo, ce... w prawo jeszcze, jeszcze, jeszcze jest na środku. Strzał.
Tak, mocno przód, mocno przód.
Dobrze? W prawo celownik.
Runda.
Przeżyliśmy, no.
Dostałeś coś po nogach? Dostał.
siedem cztery.
Jak mnie kurwa znajdziesz, Robur, to możesz mnie ruchać tu na tej kamerce.
Panowie, szukam.
Jaka pozycja chcesz?
Ty jeździsz lepiej niż niektórzy, kurwa, co wyjeżdżają w realu na autostradę. Lewo przód, serio.
Czekaj, jeszcze nie odpalił. Dobra, teraz do Do, stop.
Ty no kurwa, zobacz.
Uciekł nam. Dobra, myśl prawo, myśl prawo.
W lewo jeszcze celownik. Uciekaj, uciekaj, bo wycelował chyba w ciebie. W lewo celownik i napierdalaj.
Myśl lewo.
jedenasta i o, kosa, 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 dawaj napier kosa, kosa, tak, kosa.
Myśl lewo.
Tu, Patrzysz w niebo.
Kurwa. Dobra, wal cały czas, wal cały czas, wal cały czas, kurwa.
Jest! Jest! Jebać was, kurwę! Jebać was, kurwę!
Zajebiście.
Dobra, mogę was już szukać?
Tak.
No i co, i wy będziecie teraz zapierdalać cały czas, a ja nic nie widzę.
Dawaj, dawaj.
A ja jak
Przestań się mazać, Boże.
Powinno być tak, że wy jesteście wolniejsi ode mnie, jak ja nie mam wzroku. Wzroku.
Nie ma ratunku, kurwa, dla tych chłopów.
Ej, to teraz, jeżeli ja ciągle będę was gonił.
Prawo przód, prawo przód, saker, dobrze. Do przodu. Prawo przód.
Jeszcze z prawym, jeszcze z prawym.
Y, F, F.
Z prawym, dobrze, stop. Prosto.
O kurwa!
Co jest? Zginąłem.
Zginęliśmy, no.
Prosto i w prawo, prosto i w prawo.
Ale zobacz, tu nas zrespiło. Chuj w dupę, ty!
A trochę za mało czasu jest, runda się skończyła.
Zajebali nas? Nie.
Nie.
A da się wyjść z zadania w trakcie?
Tak, escape.
No skąd? Ale skąd ty wiedziałeś?
Czterech zadaniach.
Ale skąd ty wiedziałeś na cały ekran?
Czułem, czułem cię.
Naprawdę?
I przeczucie.
Ale to identycznie wyglądało, jakbyś wiedział, gdzie idę dokładnie. To bardzo dobrze to zagrałeś.
Yy, bo widziałem cień, cień od postaci.
Albo przecięcie w kartonach.
A. Aaaa, Kurwa.
Kurwa!
Ja pierdolę.
Ej.
Ja pier...
O kurwa, tak blisko?
Zobacz, my jesteśmy, my byśmy to zrobili. My byśmy to zrobili po ciemaku. Stąd, kurwa, dojechałeś, saker, ale w ogóle w montażu ty, ty robisz trzysta sześćdziesiąt flipy, policja wypierdalała się o budynki.
Stąd, kurwa, tam?
W ogóle takie rzeczy się działy, że
No.
Ja pierdolę.
to w ogóle jest, to jest, jak to nie wejdzie na czas, to ja pierdolę tego YouTube'a, serio, pierdolę to w czapkę.
Nie wiem, jak on tak jechał.
Teraz nie, za tobą jest, za tobą jest.
Dobra, ale nie strzelaj tak na oślep.
Uciekaj tam, dobrze, biegnij, biegnij prosto.
Yy, przeładuj w ogóle.
W lewo.
Mhm.
Patrz, chodźcie. Nikt tu nie widział. Przechodziliście kurwa siedem razy.
Kurwa. Ciekawe.
No.
S, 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 hamuj.
I mocniej prawy daj.
S, śmiało S, śmiało S.
Mocniej prawy daj. I prosto. I lewy mocniej daj, ale kurwa między samochodami zajebałem.
Wal S, wal S, kurwa. S, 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 S.
Prawy trochę.
Na moje ryzyko.
Prosto. Prawy trochę.
Dobrze, dobrze, S, S.
Prosto.
I co, i my się nie możemy ruszać?
Ale jest duże pole widzenia, ej. Ja widzę wszystko.
Bo mówiłem, że, mówiłem, że załoga ma duże.
Impostor tylko cię nie widzi.
A, dobra.
Kurwa, ty go widzisz, chłopie.
Impostor ma małe, ale i tak.
Dobra.
Zacofany jest konkretnie w rozwoju chłopak.
No, nic nie słucha.
Tamten, tamten w demencji, ten cofnięty. Kurwa.
I prost, i lekko w prawo jeszcze.
Ale znajduje się mniej więcej jak na drodze stoję.
I, oj, przyhaczysz? Do tyłu. O kurwa, będzie, do tyłu śmie...
Na lewym
Saker, do tyłu śmiało, przejedź go. Dobra, i teraz do przodu, w prawo przód, prawo przód, uciekaj i do przodu, do przodu uciekaj, bo chcę cię wysadzić. Dobrze, lewo przód, lewo przód, dobrze, yy, do, yy, prawo przód lekko i do przodu, W. Kurwa, słup.